Biała 46. Przejechali pod mostem. Jedna osoba mogła zostać w budynku, więc która się jednostka może to sprawdzić.
Ile osób w środku pojazdu? Jaki to jest pojazd?
Dwie osoby, terenowy jakiś rancher.
Niech jakaś jednostka Adam przemianuje się na bojek.
Sam 150 jesteśmy jednostką terenową. Wejdziemy do was za moment.
Porządku.
Biała 46 cały czas. Pozbyli się masek.
W którym kierunku jadą?
W kierunku czerwonego, nie czerwonego. W kierunku zielonej siódemki, most.
Powtórzcie.
Constitution Bridge.
100 P1. Jest to czarne Rancher XL.
Constitution Bridge.
Prawdopodobnie pojedziemy do Fort Carson.
Tak się dzieje. Wjeżdżają tym na drogę obok Fort Carson. Wjeżdżają na zieloną trzynastkę w kierunku niebieskiej 26. Krążą po serpentynie. Będą prawdopodobnie przez Gateway Bridge wracać do...
Zatrzymali się.
Jadą dalej.
Ruszają dalej. Czerwony most Gateway Bridge w kierunku Blueberry.
Lincoln 32 P2.
Biała 48 w kierunku Blueberry. Wjeżdżają na teren fabryki.
Wypuśćcie jedną osobę.
Jedna osoba wyskoczyła, jedna osoba wyskoczyła.
Jeden facet wysiadł.
Zostańcie tam przy nim, zostaniemy nad pojazdem.
Shots fired!
Podajcie lokalizację.
Suspect down, shots fired.
Aktualnie pojazd jest na Milmar.
Officer down.
Kurwa. Ja pi...